Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Oj, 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 synu. Takie to nie, gdzie tam jedziesz?
Nie wiem.
Ale widzisz, to jest właśnie to, co ci mówiłem. Znowu zahamowałeś, wiesz? Rower przejedzie przez przeszkodę. Naprawdę przez dużą przeszkodę rower przejedzie. W takiej sytuacji, jeżeli potrzebujesz się zatrzymać, to się zatrzymaj oczywiście. Natomiast tutaj, jakbyś puścił hamulce, przejechałbyś dalej tam. Spoko, idę po rower. No i jesteśmy. Mały kamikadze po pierwszym zjeździe z takiej wielkiej góry.
Mhm.
Jakieś wrażenia?
Bardzo fajnie było.
<laughs> Jak ci się podobało?
Strasznie wolno jechaliśmy, ale było bardzo fajnie.
Tak? No nie tak wolno, ale było bardzo, bardzo stromo.
Mhm.
Nie przeraziła cię wywrotka przez kierownicę?
Nie.
Nic nie boli?
Mm-mm.
Dobrze, fajnie, tak?
A ciebie nie przeraziło, jak się na błocie wywaliłeś?
No bo do teraz mnie tyłek boli. Ale fajnie. To co, wjeżdżamy, wypijemy gorącą czekoladę i mamy jeszcze jeden zjazd w dół.
Mhm.
Do zobaczenia na trasie. Daj, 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 bo on się nie zatrzyma. Tak się jedzie auto. Chcesz tak? Chcesz? Pokaż co. Co? Elegancko jeżdżą. Jakie gitary? To było do zasięgu? Teraz musisz się mocno.